Nikogo to nie uśpi. W tej chwili to spotkanie się rozpoczęło. G K S Katowice, Stomil Olsztyn.
Mówić kontra, bo Sołtys powinien się pościgać o tą piłkę. Walczy też Goncerz.
Ona była wysoka, troszkę poza pułapem. Teraz Jurkowski musi uważać. Naciśnięty przez rywala, fatalny błąd Jurkowskiego. Dobroliński łapał tę piłkę w polu karnym, ale było ryzyko, że...
I rożny. Eee, właśnie, ucieka Burkhardt.
I faulowany teraz był przed polem karnym Burkhardt, a więc bliżej o kilka metrów.
I faulowany. Można powiedzieć, że zdobywamy teren jak w rugby. Takie Szołty, Goncerz?
A teraz szybko wykonany rzut wolny, Goncerz sam na sam, ostry kąt. Ale broni bramkarz.
Eee, jeszcze ręka? Nie ma, nie ma ręki, taka nabita.
No tutaj Rafał Pietrzak dobrze teraz, sędzia nie odgwizdał nakładki. Rafał Pietrzak rusza, podaje na prawą stronę do Bębenka, czy ta piłka do niego przejdzie?
Przejmie to.
Bębenek jest w polu karnym, ale ostry kąt. Ma w szesnastce Grzegorza Goncerza. Bębenek indywidualnie mija przeciwnika, lewa noga i...
Na lewą nogę, na prawą, ale...
Może trochę niepotrzebnie, ale jeszcze tam walczy. Niepotrzebny był ten drugi zwód. A Stomil ma rzut wolny, ostry kąt, ale jest strzał. Dobroliński przed siebie. Wybił tę piłkę przed pole karne.
Dobrze wybija, jeszcze będzie strzał z dystansu.
I słupek po, po ręce Dobrolińskiego.
Słupek i Dobroliński, no.
Bardzo dobra interwencja naszego bramkarza.
Burkhardt do Czerwińskiego. Dobrze, jest sporo miejsca. Czerwiński jeden na jeden z obrońcą. Centra w pole karne jest Bębenek!
I pod poprzeczkę strzela bramkarz na rzut rożny.
Strzał, ale wyjął to bramkarz. Źle uderzył Bębenek.
Bramkową w ogóle.
Pietrzak będzie wkręcać może.
Tak.
Nawet chyba tak. I był tam strzał z główki.
Tam gdzieś chyba Skiba dotknął tej piłki.
Tak jest. Jeszcze Pietrzak, ale musi przełożyć na lewą nogę.
Pietrzak będzie drugi raz dośrodkował. Tak.
Nie bardzo. Teraz dobre dośrodkowanie.
Dobre.
Będzie za
Szansa. Ach, wybita piłka z pola karnego. Jeszcze Burkhardt. Ale chyba na spalonym nasi zawodnicy byli.
Goncerz zagrał do Bębenka. Bębenek przyjął piłkę i... Ale wyrzucony do narożnika praktycznie boiska. Bębenek źle teraz musi gonić Pielorz, żeby nie było kontry.
No i próbował do Pielorza podać. Tracimy piłkę.
Pielorz walczy.
Jest długa teraz.
Kujawa, Dobroliński. Czemu się zawahał Dobroliński?
Oj, zawahał się fatalnie. Jest Kujawa sam na sam z Dobrolińskim, uderza. Jest bramka.
I gol!
Fatalny błąd to jest Dobrolińskiego, który spokojnie by do tej piłki doszedł, a zawahał się gdzieś na szesnastym metrze. No i niestety nasze fatum zawodników, którzy strzelają nam tutaj bramki. Z pola karnego już będzie próba pewnie dośrodkowania albo wdarcia się w pole karne.
Musi ktoś to przeciąć.
Ładnie rozgrywają sobie, lewa noga i obok słupka piłka, też Dobroliński się tak rzucił
Strzał. Obok słupka. No ale chyba jak cała drużyna, no nie ma tu za bardzo kogo wyróżnić. A teraz dobra piłka do Goncerza w głębi pola, dostaje piłkę w środku pola karnego. Goncerz strzela, ale za lekki ten strzał.
za lekko.
Dwóch, wraca Lejmonas, będzie trzech na dwóch, ale
Goście. Prawa strona, pole karne już jest. Minięty zawodnik, ostry kąt.
objechany Jurkowski.
Oj.
Jak tam Jurkowski dał się?
Sołtys.
No,
A Stomil sobie krótko teraz rozgrywa bardzo dobrze i prawa strona, wysokość pola karnego, czterech zawodników Stomilu w polu karnym, wycofana piłka.
cała odkryta, musi wracać Sołtys.
A na szczęście przeszkodzili sobie, ale jeszcze strzał y, tuż obok słupka. Na szczęście.
Do rozwodu tutaj, żeby to rozegrać. Prażnowski dobrze do Goncerza. Goncerz ucieka do Bębenka.
Bębenek faulowany w polu karnym, rzut karny!
Bębenek sfaulowany, karny!
czterdziesta pierwsza minuta, bardzo dobre odegranie na klepkę do Bębenka. Ten już szykował się na strzał lewą nogą. Gonzo podbiega.
I gol!
jeden jeden! Grzegorz Goncerz! A więc mamy remis na trzy minuty przed końcem pierwszej połowy. Brawo!
Chwila nam remis, ale trzeba uważać, bo znowu rywale. No i wchodzi ten jeszcze jakiś...
Może być groźnie. Tu spróbuję teraz kółeczko, groźnie, strzał, broni Dobroliński.
Dobrze teraz Dobroliński, kapitan. A teraz rywale, musi Pietrzak wracać.
Ale teraz Stomil wypuszczenie na prostopadłe podanie.
Dobroliński znowu się zawahał.
Ostry kąt, ale jest w polu karnym rywal. Uderzenie, boczna siatka. Uderzenie. Messia. Tak też się dzieje. Dobrze Dobroliński, ale trzeba jeszcze tę piłkę wybić.
Dośrodkował. Bębenek też ucieka. Pietrzak, dobre dośrodkowanie. Skacze tam jeden z Kieksy, ale Lejmona skakał, oddał strzał, bramkarz.
Główka? Idzie mu tam Kujawa. Messia indywidualnie uderza z dystansu. dwa do jednego dla Stomilu i to jest bramka Lejmonasa. Fatalne podanie w poprzek boiska gdzieś na czterdziestym metrze od własnej bramki. Przejmuje piłkę ten, który przed chwilą żółtą kartkę dostał.
Że no jak dziecko się zachował Litwin.
Iwan teraz do Bębenka, Bębenek zgrywa, ale do nikogo, chociaż dojdzie do piłki Pietrzak. Pietrzak na dwudziestym piątym metrze, dośrodkowanie.
Szołtys i gol!
Jest gol! dwa do dwóch, ale świetne dośrodkowanie Pietrzaka tutaj i tak z powietrza uderza Szołtys i mamy remis.
dwa dwa Szołtys!
Akcja można powiedzieć z niczego, a jednak kończy się zdobyciem bramki i Paweł Szołtys
W sezonie, nie wiem, z sześć czy siedem na przekroju wszystkich meczów, licząc z pucharowymi. A Szołtys, druga bramka i strzela tylko na Bukawę, teraz Czerwiński, ale błąd, Dobroliński poza polem karnym jeszcze
broni, ale jeszcze pusta bramka i nad poprzeczką piłka. Nie zdążyłem.
O, dzisiaj yy, trzeba będzie uważać, powinien Pietrzak dojść do rywala, czemu on nie dochodzi?
Ostry kąt.
Dobrze, teraz Pietrzak zablokował. Ale martwi mnie. Yy, do Bębenka, Bębenek wchodzi pole karne, lewa noga, Bębenek na prawą przemija, nie ma karnego, jeszcze dostanie piłkę Szołtys, ale za lekko.
Bębenek, ostry kąt. Mina przeciwnika faulowany chyba, nie? Aj, szkoda.
Szkoda znowu.
Te piłki podaje do Pielorza. Pielorz z czterdziestego metra na skrzydło do Wołkowicza. Dobrze. Wołkowicz będzie się wdzierał z lewej strony w pole karne. Dośrodkowanie.
No i Goncerz jeszcze skacze Iwan, główka, Czerwiński lewa noga, strzał nad bramką.
Aj, z lewej nogi, z pół woleja. Teraz ten Messia jest w narożniku pola karnego, ma przeciwko sobie Pietrzaka, jest, nie Pietrzaka, Pielorza, ostry kąt.
Dobry.
Dośrodkowanie. I będzie rzut rożny.
Czerwiński ratował. Sam w pole karne Iwan, idzie też Czerwiński, patrzy, żeby nie spalić. Iwan teraz, Czerwiński, kapitalne podanie Iwana, Czerwiński wchodzi w pole karne, Szołtys na szesnastym metrze, ale nie trafił w piłkę.
Oj, machnął się, nie trafił piłkę. Trzeba ratować się teraz przed kontrą.
Niewiele wniósł.
Biega jak dzik, ale bez y, efektu, a tymczasem Stomil z dystansu strzał. Obok słupka.
Ale ma jeden na jeden z rywalem, ale dobrze zachował się rywal i Pietrzak, czerwona.
Traci piłkę, przegrywa ten pojedynek. Oj, ależ teraz faul na żółto, a nawet czerwono. Jedną żółtą już miał. Natomiast pytanie, czy od razu nie będzie czerwonej kartki? Bo to był bardzo ostry faul, tak jest. Od razu czerwona kartka jest, tak? Jest dośrodkowanie. szesnasty metr. Gdzieś ta piłka tam przedłużona. Prawa strona, będzie jeszcze Stomil atakował. Prawa strona, dośrodkowanie z pola karnego. Główka, ale nad poprzeczką.
Jeszcze rzut rożny.
Nie, rzut rożny jeszcze. Lewa noga, jest dośrodkowanie, Stomil. Główka, obok słupka. Koniec spotkania.
Koniec.
G K S Katowice remisuje u siebie ze Stomilem dwa do dwóch.